Ładuj, przygotuj. Czy jesteś gotów?
Gotów?
Uwaga! Jeśli skończyłeś, rozładuj, rzut zamka, strzał kontrolny, kabura. Twój czas dwadzieścia dziewięćdziesiąt. Tam jest na czysto.
Tu mu weszło jedno w dół.
Tu jest na czysto, tu jest na czysto. Tu jest jeden no shoot.
Tam też.
<laughs> O rany. No dobra. Dzięki.
Tutaj, no, tutaj, tutaj de facto był no shoot.
Tak, bo przeszło.